Rehabilitacja głosu skupia się głównie na tym, żeby ten głos był prawidłowy, żeby był bez blokad, bez napięć, żeby był otwarty, żeby był łagodny, żeby nie było, na przykład uczyłam w szkole i wiem, że działa to tak, że często na przykład od siódmej do siedemnastej mamy tam cały dzień zajęć, każda lekcja czterdzieści pięć minut, plus na przykład na przerwach albo trzeba do dzieci mówić, albo używamy za bardzo tutaj otwierania buzi w życiu.
Ja sama uczyłam tego ataku. To, że na przykład nie używa się dyżuru.
Teoretycznie nie jest nam ona potrzebna jakoś bardzo, no chyba że dużo krzyczymy albo jemy dużo jabłek, <laughs> no wtedy.
Witam serdecznie, program Brodacz Pyta, witam w kolejnym odcinku, a dziś moim gościem jest pani Jagoda Wojciechowska, rehabilitantka głosu działająca przy klinice Hewmed w Kartuzach. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Jagoda, przeszliśmy przed nagraniem na ty, więc tak sobie będziemy mówić. No właśnie, praca nad głosem to na pewno jest dość taki trudny, bym powiedział, sektor, tak? Bo jednak wielu ludzi ma jakieś wady wymowy, jakieś problemy, jeżeli chodzi o wypowiadanie słów. I powiedz mi, w czym taka praca nad głosem może pomóc przeciętnemu Kowalskiemu, bo jednak do tego chciałbym się najbardziej odnieść dzisiaj.
Praca nad głosem głównie pomaga w porozumiewaniu się. To jest nasz, to jest jakby główne narzędzie komunikacji nasze, więc w zależności od tego, czy ktoś jest, czy ktoś ma problemy z głosem, czy w ogóle bardzo dużo ludzi ma problemy z głosem, więc część osób, które na przykład pracują głosem, są bardziej narażone na jakieś problemy, więc rehabilitacja głosu jest świetną, świetnym sposobem na to, żeby ten głos poprawić, żeby sprawić, że głos, którego na przykład nie lubimy, bo jest z tego co wiem i, i tak z rozma- rozmawiam z ludźmi, to niewiele osób lubi swój głos.
O tym też mówiłem Ci przed nagraniem, także ja oglądając Twoje wywiady generalnie nie lubię siebie słuchać.
Tak. <laughs> Tak, ja też często na wywiadach się nie lubię słuchać, ale pracuję nad tym.
I z czego to wynika? <laughs>
To wynika z tego, że my nie zawsze identyfikujemy się ze swoim głosem. Czyli często jest tak, że mówimy innym głosem niż czujemy, że to jest nasz głos na przykład. To jest jakby też część pracy z właśnie na rehabilitacji głosu i z tego, żeby ten głos wydobywał się naturalny, a niekoniecznie wymuszony albo jakiś taki ściśnięty. Rehabilitacja głosu skupia się głównie na tym, żeby ten głos był prawidłowy, żeby był bez blokad, bez napięć, żeby był otwarty, żeby był łagodny, żeby nie było na przykład twardego ataku przy mówieniu, bo to na przykład pretenduje do, do guzków na fałdach głosowych, albo żeby nie był też za cichy, bo za cichy głos, jeżeli będziemy mówić takim szeptem, to też na przykład pretenduje do, do niedomykalności fałdów głosowych, więc ten głos nasz jest bardzo istotnym narzędziem, nie tylko w, w porozumiewaniu się, ale też w takim, w kontakcie ze sobą samym.
A jakie problemy, bo wspomniałaś o tych problemach z głosem, które ma wielu ludzi, jakie ty najczęściej spotykasz na ulicy, w swoim otoczeniu, z czym ludzie się borykają, a często może nawet nie wiedzą?
Najczęściej chrypy. Niewiele osób wie, że jeżeli ktoś ma chrypę powyżej dwóch tygodni, to już powinien się zgłosić do specjalisty z tym problemem, ponieważ to może wskazywać na przykład na dysfonię różnego rodzaju, może wskazywać na jakieś polipy i, i różne rzeczy, które się znajdują na krtani, na, na, na naszych fałdach głosowych, albo różnego rodzaju po prostu jakieś choroby i oznaki chorób, które później mogą się przekształ- przekształcać w różne trudniejsze rzeczy. Więc na przykład takie jak chrypa. Albo drugim najczęstszym, który, z którym się spotykam, jest, jest jakby napięciowe wydobycie głosu. Bardzo dużo teraz jest osób, które ze względu na tempo życia, ze względu na to, że mamy dużo obowiązków, że musimy się wiecznie spieszyć, że wszystko musimy zrobić najlepiej jak musimy, że jest bardzo duży perfekcjonizm w nas taki y, ugruntowany, to po prostu ten głos nam się napina. I co na przykład zauważam też u ludzi, i teraz odkąd właśnie jestem już rehabilitantem głosu, to y, często się skupiam na tym, jak widzę osoby, jak do mnie mówią, w jaki sposób. Bardzo często słychać na przykład emocje w samym głosie, nie? Jak jesteśmy źli, wkurzeni, cokolwiek, to też to po głosie można świetnie jakby rozpoznać. Jak coś się dzieje, łamie nam się głos, więc jakby ten, to połączenie psychologiczno-głosowe jest bardzo, bardzo duże. I też właśnie kwestia tego, że jak mamy napięcia, a mamy ich bardzo dużo, właśnie przez tempo życia bardzo często, albo jakieś traumy, jakieś stresy, które nas dotykają, to często ten głos też niestety, ale się no, podupada jakby.
Konsultacje z Tobą są możliwe w klinice Hewmed w Kartuzach. I z jakimi problemami, o części już porozmawialiśmy teraz, tak?
Mhm.
Natomiast z jakimi problemami zgłaszają się pacjenci tutaj z Kartuz, z, z naszych, że tak powiem, okolic, tak, do Ciebie? E, czy są to ludzie, którzy wymagają jakiejś takiej fachowej rehabilitacji w związku z przebytymi chorobami, czy niekoniecznie?
Głównie na razie mam pacjentów, którzy są, którzy pracują głosem, na przykład nauczycieli, którzy mieli rozpoznanie jakiejś dysfonii, ale lekarz na przykład nie wiedział, co, co zrobić z taką osobą i przez to, że teraz jakby jest to bardzo niszowa, niszowy zawód i w naszym tutaj trójmiejskim środowisku jest on praktycznie dopiero się <laughs> zaczyna teraz, to, to też nie mieli ci lekarze dokąd odsyłać takich pacjentów. I właśnie nauczycieli, którzy są narażeni na ciągły, jakby na ciągłe mówienie, na ciągłą pracę głosem, bardzo często bez żadnych przerw. Ja sama uczyłam w szkole i wiem, że działa to tak, że często na przykład od siódmej do siedemnastej mamy tam cały dzień zajęć Każda lekcja czterdzieści pięć minut, plus na przykład na przerwach albo trzeba do dzieci mówić, albo ma się dyżury, albo generalnie cały czas jest mówienie, nie ma tych przerw, które są bardzo istotne dla głosu, żeby wypoczął, bo to jednak są mięśnie, więc, więc jest taka potrzeba. Więc właśnie na przykład nauczyciele albo osoby też, które na przykład mają problemy psychogenne, czyli właśnie związane ze stresem, z napięciami, z blokadami różnymi. Są też dzieci, które mają problemy właśnie dysfonia dziecięca, to jest jedna z takich dysfonii, które są teraz bardzo częste, jako że dzieci mają bardzo duży natłok i zajęć, też pozaszkolnych głównie, ale też jakby jest duży hałas, one ciągle się przekrzykują i przez te telefony i wszystkie jakby rzeczy, które są w środowisku, bardzo często po prostu w, w zły sposób wydobywają dźwięk i przez to też te napięcia się tworzą. Więc też są takie, takie na przykład spotykam osoby w mojej pracy. Tak, głównie napięciowe i właśnie psychogenne.
Warto tutaj też wspomnieć o tym, że jest bardzo wiele zawodów, które powodują to, że jednak ten głos wysiada czasami i męczymy się, zwyczajnie się męczymy.
Tak.
To wydaje się niewyobrażalne często dla kogoś, kto, nie wiem, pracuje fizycznie, tak, i nie, nie używa głosu zbyt często w tej pracy, a jednak ten głos, no, no może, że tak powiem, używany często i dużo, intensywnie może zmęczyć, prawda?
Tak, oczywiście chciałam Ci przerwać, ale stwierdziłam, że poczekam do końca, że nie tylko osoby pracujące w sensie typu nauczyciel, wykładowca, ty na przykład jako dziennikarz, albo nie wiem, osoby w call center, które nie pracują fizycznie.
<laughs> Okej.
Osoby pracujące fizycznie, typu na budowach, w jakiś na przykład, nie wiem, kto tam, elektron, może, elektrycy, tak, dekarze, osoby, które pracują w hałasie też, też mają często problemy z głosem.
Dekarz na przykład chociażby. Hmm?
Tylko zwykle te osoby dopiero dowiadują się o tym, jak już na przykład są polipy, nie? Bo jakby nie zwracają na tyle wcześnie na to uwagi, że, że to się dopiero później uwidacznia.
A czym są polipy? Bo może nie wszyscy wiedzą, jak, jak to zdefiniować.
To są takie jakby zgrubienia na fałdach głosowych, które utrudniają nam mówienie. To znajduje w naszych gardłach, w naszych krtaniach foniatra, lekarz foniatra, o którym też nie wszyscy wiedzą. I lekarze rodzinni też nie zawsze wysyłają do foniatry, tylko zwykle do laryngologów. A problemy z głosem są głównie problemami, które wykrywa właśnie foniatra w laryngoskopii. Także, także właśnie w tej laryngoskopii przez badanie lekarz opisuje na przykład lub nagrywa płytkę, którą ja później mogę dostać i pracować nad tym, żeby właśnie zmniejszyć te polipy, jakby złagodzić je, doprowadzić do tego, żeby te fałdy głosowe się zwierały poprawnie, nie?
Jak wyglądają takie zajęcia z Tobą? Coś możemy zdradzić, powiedzieć, jaki jest przebieg?
Tak, no...
Czy ludzie, którzy przychodzą, mają, y, muszą się, że tak to ujmę, czegoś bać, czy, czy, czy niekoniecznie, czy jest taka atmosfera przyjazna?
Nie, nie, u mnie, u mnie generalnie w ogóle się nie trzeba bać, nie, ale w ogóle na rehabilitacji głosu się nie trzeba bać, ponieważ po pierwsze nie śpiewamy, <laughs> czego się głównie ludzie boją, jak przychodzą.
<laughs> Okej. Nie, nie każdy by to przetrwał, <laughs> prawda, po drugiej stronie.
<laughs> Oczywiście, oczywiście. My na rehabilitacji głosu nie chcemy w żaden sposób stresować. To jest coś, od czego my bardziej uciekamy niż do czego dążymy, ponieważ jak już wcześniej powiedziałam, właśnie stres wzmaga nam to napięcie, czy tam różne jakby problemy głosowe, więc my dążymy do tego, żeby ten głos zrelaksować, żeby on był luźny. Więc my robimy ćwiczenia fonacyjne, emisyjne, robimy na przykład ćwiczenia artykulacyjne właśnie na, na tutaj mięśnie okalające usta. Robimy ćwiczenia na przykład oddechowe, ponieważ oddech, ja kiedyś tak myślałam, jeszcze jak w ogóle byłam na studiach z Akademii, na Akademii Muzycznej z wokalu jazzowego, to miałam takie myślenie, dobra, Jezus Maria, to te oddech, no oddech, wszyscy oddychamy, o co tu chodzi z tym oddechem, bez sensu. No i teraz jakby okazuje się, że oddech jest bardzo ważną rzeczą. Jeżeli jest błędnie brany, to może doprowadzić w ogóle do takich niesamowitych, jakby nie za dobrych <laughs> konsekwencji, że praca z oddechem też jest bardzo często us- uskuteczniana u nas na zajęciach. I no głównie właśnie oddechowe, artykulacyjne, fonacyjne, typu, nie wiem, ćwiczymy sobie na mm, na przykład mormorando albo mo, mo, mo z zamkniętą, z zamkniętymi ustami, żeby rozluźnić mięśnie tutaj, które nam ciągną żuchwę w dół, nie? Bo przez to, że na przykład nie używamy za bardzo tutaj otwierania buzi w życiu, teoretycznie nie jest nam ona potrzebna jakoś bardzo, no chyba że dużo krzyczymy albo jemy dużo jabłek, <laughs> to wtedy, to wtedy często otwieramy.
Mhm.
Ale tak to generalnie jest dużo osób, które mają bardzo mocno tutaj nasze mięśnie spięte i przez to to jakby pociąga nam krtań do góry, co zwiększa nam napięcie też właśnie mięśni krtani. Więc pracujemy też nad rozluźnianiem mięśni żuchwy tutaj, żeby ten dźwięk mógł się wydobywać lepiej, głośniej, żeby on był też głośniejszy, ale w zdrowy sposób.
To jest ciekawe, co mówisz, bo to napięcie w krtani ja też czasami czuję gdzieś tam, tak? Albo po właśnie bardzo intensywnym dniu, albo w drugą stronę, kiedy na przykład jest taki dzień, gdzie dużo się nie mówi, kiedy nie, nie nagrywam jakby wywiadów i czuję gdzieś tam ten taki ucisk.
Bardzo często czujemy.
To też jest pewnie efekt braku ćwiczeń.
Tak. Tak, jak najbardziej. W ogóle generalnie najlepsze ćwiczenia na głos to są rozśpiewki. <laughs> Albo nawet takie typu brrrr.
Mhm.
To jest bardzo fajnie rozluźniające ćwiczenie, jedno z wielu oczywiście. Ale jeszcze nawiązując do tego, co mówiłeś wcześniej, odnośnie tego, czy ludzie muszą się bać przychodzenia i jakie są, co robię jakby na, na takiej terapii.
To, to jest oczywiście zależne od tego, kto przyjdzie. Nie? Bo jeżeli przyjdzie mi osoba, która ma niedomykalność, na przykład fałdów głosowych, to ja nie mogę z nią zrobić tych samych ćwiczeń, co z osobami, które mają na przykład guzki na, na, na fałdach głosowych. Więc to mogą być totalnie różne ćwiczenia. Dlatego właśnie też potrzebuję tych opisów od lekarza. Ja oczywiście swoim słuchem i swoim, swoim dotykiem jestem w stanie coś tam stwierdzić, ale mimo wszystko badania, które są obrazowe i, i mogę je zobaczyć, to też jest dla mnie duży plus i mogę też jakby więcej z tego wyciągnąć i lepiej poprowadzić tę terapię. Jeszcze wrócę do tego, co teraz powiedziałeś, o tym, że ucisk w gardle. Tak, to w ogóle często jest, tak to się w ogóle też mówi nawet przy stresie, że czujemy taką gulę w gardle, taką jakby, jakby nie można było przełknąć śliny, albo przy, jak jesteśmy źli, że komuś rośnie gula.
Tak.
To jest dosłownie to samo. Jakby to jest właśnie to połączenie psychologiczno-gardłowe, że tak się wyrażę, które nam y, sprawia, że te mięśnie się zwierają za mocno albo, albo za mało. Nie? Jakby to wszystko wpływa i to możemy też y, relaksacją głównie, to jest rzecz, która bardzo jest nam przydatna, zwłaszcza przy obecnym tempie życia i jakby stresów, które mamy w środowisku, więc relaksacja super działa. Nawet takie króciutkie przed snem, najlepiej przed snem, bo żeby wszystko właśnie porozluźnić po całym dniu spięć, to też jest super rzecz.
Jagoda, co barwa głosu y, mówi o y, drugiej osobie albo sposób, w jaki ta osoba mówi, tak? Bo ludzie mówią niewątpliwie w różny sposób, niektórzy są tacy krzykliwi, bardzo stanowczy, niektórzy są wyciszeni, stonowani.
Tak.
Czy to obrazuje w jakiś sposób osobowość, charakter, jak ty uważasz?
Jak najbardziej, oczywiście. Ja w ogóle bardzo mnie ciekawi, jak słucham, jak poznaję różne osoby, to słucham właśnie, jaki sposób mają mówienia, jaką mają barwę, jaką mają głośność yy, i jak to w ogóle działa. Miałam przyjaciółkę, która mówiła bardzo łamanym głosem. Yy, bardzo często osoby, które mówią takim ala łamiącym się głosem albo takim trochę na pograniczu mutacji u nastolatków, yy, są to osoby na przykład bardzo znerwicowane, które mają bardzo dużo i muszą wszystko szybko i jak najlepiej. I to w ogóle też słychać, jakby samemu się, jak samemu się zaczyna tak szybko mówić, to od razu ten głos się gdzieś tam nam trochę łamie. Tak samo osoby, które na przykład mówią bardzo głośno. Słyszałam kiedyś, nie pamiętam skąd, więc nie będę tutaj wymyślać, słyszałam kiedyś coś takiego, że to, w jaki spo-, w jak głośny sposób mówimy, pokazuje, jaką przestrzeń wokół siebie chcemy mieć, taką osobistą przestrzeń. I myślę, że to rzeczywiście jest w tym coś, bo jeżeli przychodzi do mnie osoba, która mówi bardzo głośno i teraz będzie tak mówić, to ja, żeby jakby, żeby nie doznać jakiegoś słuchowego problemu <laughs> później, jakby stanę trochę dalej, no bo będę chciała mieć jakiś tam komfort słuchania tej osoby. A jeżeli będzie osoba, która będzie y, mówić na przykład cichutko, no to będę podchodzić bliżej. Y, Często te osoby, które mówią bardzo cicho, są na przykład bardzo nieśmiałe. Y, Są bardzo jakieś takie pozamykane, Potrzebują właśnie, tak jakby się trochę bały, bały cokolwiek wyrazić. Przez to, że głos jest naszym nośnikiem takim emocji, to on też daje nam pierwszy, pierwsze wrażenie jak osoby, której, którą słuchamy. Więc, więc to, czy na przykład będziemy mówić głośno, czy będziemy mówić cicho, czy będziemy mówić na spięciu bardzo takim dużym, albo będziemy mówić takim głosem trochę niemrawym, to też nam daje jakiś taki obraz, na podstawie którego zaczynam tą osobę, osobę od razu oceniać, nie? Więc to jest, myślę, że to jest bardzo połączone.
Mhm. Ja jestem ciekaw, Jagoda, jak Ty interpretujesz mój głos i moją osobę na podstawie mojego głosu, ale o tym sobie pewnie powiemy już po nagraniu, po rozmowie.
Tak, tak. <laughs>
Za dzisiaj bardzo Ci dziękuję za to, że jesteś, za to, że przyszłaś i oczywiście zachęcamy naszych odbiorców, naszych widzów do skorzystania z konsultacji z Jagodą Wojciechowską, klinika Hewmed, ulica Zamkowa cztery, Kartuzy.
Dziękuję również.
Jagoda, dzięki jeszcze raz.
Dokładnie, dokładnie. Dziękuję bardzo i zapraszam serdecznie.